Gość Radia Warszawa.
A właściwie dzisiaj gości dwóch w studiu Radia Warszawa. Czy do nas na motocyklach swoich przyjechali? O to zaraz zapytam. Krzysztof Grabiński, cześć, dzień dobry.
Cześć, cześć.
I Patryk Kuchalski, cześć, dzień dobry.
Cześć, witam.
Akcja Motoserce, o niej będziemy dzisiaj rozmawiać i także o pewnej szczególnej dziewczynce, której jutro będzie można pomóc. No ale to na początek to pytanie o motory. Motocykl, przepraszam, o motocykl, bo to jest zawsze ten błąd, który wiele osób popełnia.
Motory to silniki. Jeździmy na motocyklach.
Tak, tak, no właśnie. To motocyklem do studia dzisiaj, czy nie?
Kolega tak?
Tak, ja motocyklem, także twardo.
Ja zdradziłem, przyjechałem autem. Przepraszam.
A, i pewnie w korkach w związku z tym.
No trochę, ale jakoś tam poradziłem sobie.
Ale rzeczywiście motocyklem po Warszawie, po takim dużym mieście jak Warszawa lepiej się poruszać, szybciej jest? Jak to wygląda? Porównanie na przykład podróży samochodem do podróży motocyklem. Czy łatwiej jest się przemieszczać pomiędzy tymi samochodami, które stoją w korkach?
Znaczy, zdecydowanie, zdecydowanie tak.
Zdecydowanie.
Jeszcze Warszawa ma tę szansę, że dość szerokie ulice są, także kierowcy są przyzwyczajeni do jednośladów w Warszawie, więc raczej nie ma z tym większych problemów.
No dobrze, ale motor to jest tylko pretekst do tego w tym wypadku, żeby jutro stawić się o 19:18. Ta godzina z plakatu była dla mnie chyba najbardziej zaskakująca, żeby stawić się, no powiedzcie gdzie, po co, co tam w ogóle będzie się działo. Czy trzeba też przyjechać motocyklem na to wydarzenie?
Nie, słuchajcie, jest to impreza charytatywna, która jest organizowana podczas całej akcji Motoserca. Zbieramy pieniążki dla Little Rose. Może tutaj Krzysztof byś powiedział więcej.
Kim jest Little Rose?
Tak, Little Rose jest to mała dziewczynka, Rozalka, którą w tym roku objęliśmy patronatem naszym motosercowym. Tutaj szczególnie jako klub Steel Roses, tym bardziej to się bardzo ładnie wiąże, że tutaj właśnie Steel Roses for Little Rose. Także już tradycją są właśnie te imprezy charytatywne, to nazywamy to Night Meeting Motoserce. Podczas takiej imprezy kluby motocyklowe oferują prezenty na licytację i dochód z tej licytacji jest przekazywany właśnie na pomoc dziecku, które obejmujemy patronatem. No i w tym roku jest to Rozalka właśnie Little Rose, także no też jest to powiązanie z naszym klubem motocyklowym, który reprezentujemy tutaj we dwójkę.
Znaczy nie tylko chyba kluby motocyklowe, ale jeżeli ktoś by chciał wesprzeć naszą inicjatywę i przekazać coś na licytację, serdecznie zapraszamy jutro na Kolejową 8A na 19:18.
No i wytłumaczcie tę godzinę, 19:18. Mi to się skojarzyło rok 1918, <laughs> ale nie wiem, czy tu jest jakiekolwiek powiązanie.
Nie, to jest jakby w środowisku motocyklowym są to litery alfabetu, skrót Steel Roses, czyli SR.
I są to kolejność liter w alfabecie.
No to pięknie. O 19:18 dokładnie wystartujecie. Rozumiem, że tak jak u nas w studiu radiowym będzie to co do sekundy.
Jasne.
Będzie odliczany czas, oficjalne rozpoczęcie i opowiedzcie, co będzie się działo podczas tej imprezy. Jak należy się ubrać? Patrzę dzisiaj na was, no oczywiście strój motocyklowy kojarzy się skóra bardzo mocno. Czy taki strój jest oczekiwany podczas tej imprezy?
Nie jest to impreza otwarta nie tylko dla motocyklistów, także dla, mówimy jak to cywili czy wolnych jeźdźców. Przychodzi każdy ubrany tak jak lubi, tak? Także to nie jest jakby istotne dla nas. Dla nas istotne jest serducho, które wkładamy w tą imprezę i które możecie Państwo włożyć. Także zapraszamy. Nie oceniamy ludzi po wyglądzie, tylko oceniamy ludzi po sercu. Także zapraszamy na imprezę. Zaczynamy 19:18 i bawimy się do ostatniego, że tak powiem, uczestnika imprezy charytatywnej, nie mówiąc, że klienta. I co? I tyle. Zapewniamy fajną zabawę, licytację, można coś dać, można coś wylicytować, można też przekazać jakiś datek. Też jest taka jakaś obietnica, Krzysztof, tak, że będzie mała Little na imprezie, także będzie można też sobie z Rozalką,
Tak. Rozalka będzie z nami, ze swoimi rodzicami. Mhm.
No to pięknie, będzie można też zobaczyć tę dziewczynkę, poznać ją osobiście, porozmawiać z rodzicami. Tak myślę sobie, że taka impreza to też może być ciekawe miejsce, podczas którego impreza, spotkanie, podczas którego można na przykład, jeżeli ktoś jest amatorem i dopiero zaczyna swoją przygodę z motocyklami, to można porozmawiać z bardziej doświadczonymi amatorami motocykli.
czy może doświadczonymi, to już może bym tak nie nazywał, ale oczywiście tak, jeżeli ktoś chciałby się coś dowiedzieć ogólnie o środowiskach motocyklowych, zapraszamy. Nie jesteśmy jakby zamkniętym środowiskiem, co się tak jakby utarło, ale jest to chyba, no dla nas jest to jakby nieprawdą, że tak powiem.
Mhm.
Także nie zamykamy się na ludzi z zewnątrz, bardziej otwieramy. Także zapraszamy, można się przekonać jutro.
Zgadza się. No i też akcje, które robimy, chociażby właśnie ta impreza charytatywna, czy Motoserce cała, właśnie idea też jest po to, żeby się otworzyć, właśnie jest to akcja dla wszystkich.
Motoserce, czyli serce w połączeniu z motocyklem. I chodzi nie tylko o środowisko motocyklowe, ale o to, że chcecie czynić dużo dobra, bo w ramach Motoserca wiele zbiórek krwi między innymi się odbywa.
Tak, tak. Motoserce to jest idea, to nie jest żadne jakieś tam stowarzyszenie. Zrodziło się to w 2009 roku. Organizuje to Kongres Polskich Klubów Motocyklowych. Na dzień dzisiejszy mamy 68 miast się zgłosiło, które organizują właśnie tego typu imprezę. Motoserce i jest to impreza organizowana przez motocyklistów dla dzieci. To nie jest impreza stricte motocyklowa, tylko organizowana przez motocyklistów, tak? Czyli w formie, można powiedzieć, takiego pikniku rodzinnego, ja przynajmniej tak to nazywam.
na której jest mnóstwo atrakcji, zabaw dla dzieci, koncerty, też różnego rodzaju konkursy, też w różnych miastach no nie ma jakby sztywnych ram, jak to ma wyglądać, także każdy klub to sobie jakby pod siebie dostosowuje i organizuje, tak? I też na tych imprezach są robione jakieś tam zbiórki i co przekazujemy później na osoby, które są zbierane, tak?
Mhm.
Nie czerpiemy z tego korzyści, tylko wszystkie jakby środki, które zbierzemy, przekazujemy na organizowanie tej imprezy.
Jak duże są te środowiska motocyklowe w Polsce? Jak to duże jest środowisko na Mazowszu?
Jakieś to jest niepoliczalne, mi się wydaje. To no jest nas wielu.
Mhm.
Także jeżeli trzeba, to jest nas sporo osób i nie liczymy tego, liczą się ludzie, nie liczby, tak? Więc nie liczymy tego.
Mhm. Powiedzieliście o tym i chyba rzeczywiście jest taki stereotyp, że osoby, które ze środowiskami motocyklowymi niewiele mają wspólnego, czasami trochę boją się podejść. Przyjeżdża grupa często na przykład jakaś motocyklistów ubranych w określony sposób i niektórzy sobie myślą, a może niekoniecznie, może niezbyt przyjaźnie się ci ludzie wydają, a tutaj mówicie o niezwykłej akcji, która w całej Polsce się dzieje, na którą zapraszacie w zasadzie wszystkich, całe rodziny, rodziny z dziećmi. Niekoniecznie to się zawsze z tymi środowiskami motocyklowymi kojarzy.
Dlatego powstała taka idea, żeby ten stereotyp przełamać, żeby nas społeczeństwo poznało, tak? No bo nie jesteśmy chyba tacy najgorsi, jak nas piszą.
<laughs> Uśmiechają się nawet tutaj w studiu.
Także 38 tysięcy litrów krwi, także ten wynik też jest dla nas taki, można powiedzieć, do pochwalenia się w cudzysłowie. Zebraliśmy od 2009 roku ponad 38 tysięcy litrów krwi.
Mhm. Mhm.
Także też uważamy to za fajny wynik. Dobry.
No, myślę, że to jest dowód na to, że dużo dobra czynicie i że to dobro będzie się też niosło. Jutro przypominamy naszym słuchaczom podczas imprezy charytatywnej o godzinie 19 się zaczyna. Ulica Kolejowa w Warszawie dostępna, wstęp wolny dla wszystkich, którzy chcieliby wziąć udział. A ja się chciałam was teraz zapytać o kulturę jazdy. Jak oceniacie na dzisiaj, czy te stosunki między kierowcami samochodów a kierowcami motocykli jakoś się normują? Potrafimy się dogadać ze sobą?
Tak, wydaje mi się, że tak. Idą chyba cały czas w dobrym kierunku, także
No, zgadza się, jedną drogę użytkujemy, ta droga jest na tyle szeroka, że każdy tam dla siebie miejsce znajdzie.
pod prąd nie jeździmy.
Mhm.
Zgadza się.
A co poradzilibyście kierowcom, bo jakie błędy najczęściej kierowców samochodów dostrzegacie? Coś może, czego ja jestem kierowcą samochodu akurat najczęściej, coś, o czym zapominamy, czego nie robimy. Ja widzę często te naklejki, patrz w lusterka i pamiętam o tym, żeby patrzeć w lusterka. Ale co byście poradzili kierowcom, żeby może lepiej nastawić się też do motocyklistów?
To chyba podstawa, także nie mamy jakichś Nie wiem, Krzysztof, może ty masz jakieś życzenia, ale nie, no.
Nie,
Zarówno jak i my, jak i chyba i kierowcy samochodów, także musimy
dobre nastawienie pozytywne jest najważniejsze, żebyśmy na siebie uważali. Tak jak powiedziałem, drogi są na tyle szerokie, że każdy z nas się zmieści, jeżeli tak, i mniej agresji przede wszystkim, to zarówno kierowcy samochodów do motocyklistów, jak i motocykliści do kierowców samochodów, także to dwie strony działa, więc tutaj i wszystkim kierowcom samochodów jako motocykliści tego życzymy i
mniej agresji.
To ja teraz zadam pytanie od kierowców samochodów, a czy w środowiskach motocyklowych też dbacie o tą edukację w zakresie tego, żeby bezpiecznie prowadzić motocykle?
Tak, właśnie na przykład na imprezach motosercowych współpracuje na przykład z nami, jest taka fajna fundacja Jednym Śladem i na przykład są pokazywane szkolenia, jak udzielać pierwszej pomocy podczas jakiegoś tam wypadku czy jakiegoś tam wydarzenia, także edukacja też jakby idzie z nami do przodu i korzystamy z tego i uczymy się my i uczymy też osoby, że tak powiem, cywilne, nie będące w klubach,
Czego życzyć motocyklistom? Czego życzy się, jak się wsiada na motocykl?
żeby wrócić.
tyle samo powrotów co wyjazdów. To jest najważniejsze.
No to tego wam życzę. Mam nadzieję, że z niektórymi z naszych słuchaczy spotkacie się jutro podczas pikniku. Zapraszamy bardzo serdecznie. No i zachęcamy też, żebyście słuchacze zaglądali na stronę Motoserca. Tam znajdziecie informacje o piknikach, które organizuje.
Jest wykaz wszystkich imprez w całej Polsce, gdzie się zaczynają w jakichś tam miejscowościach i
Ja też chciałem serdecznie zaprosić drogich słuchaczy, żebyście, jeżeli macie media społecznościowe Facebooka, żebyście odwiedzili profil Little Rose MPD. To jest profil na Facebooku Rozalki, gdzie możecie ją bardziej poznać, jej rodziców, więcej informacji o niej zdobyć, także uzyskać numer KRS, gdybyście chcieli przekazać 1,5% podatku, jeżeli jeszcze nie rozliczyliście się z fiskusem. Także bardzo serdecznie zachęcamy.
No i
Zachęcamy również do śledzenia tutaj profilów właśnie naszych klubowych w mediach społecznościowych, właśnie Steel Roses, także
bardzo dziękuję wam za rozmowę. Dołączam do tej zachęty. Krzysztof Grabiński, Patryk Kuchalski w studiu Radia Warszawa zapraszali na jutrzejszy piknik i do wspierania Rozalki. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia.
dzięki wielkie. Do zobaczenia.
do usłyszenia.